Zamówiłem poczwarki dla Camponotus fedtschenkoi, samotnej królowej, która zjadła swoje jajka i nie chce złożyć nowych. Tutaj tak nieśmiało próbuję zbadać te poczwarki, które jej wrzuciłem. Pośród poczwarek znalazła się również świeżo wykluta robotnica. Poszukałem trochę w internecie i okazało się, że ludziom udawało się adoptować świeżo wyklute u fedtschenkoi. W ogóle zauważcie, jaka jest wielka, to musi być media. Adoptowanie jej jednak to było ogromne ryzyko. Stanęło mi serce, kiedy zobaczyłem, jak królowa skacze nerwowo i atakuje im, ale to było tylko takie chyba okazanie dominacji. Za chwilkę już robotnica zbierała miód dla królowej, a sama królowa, cała szczęśliwa, już sobie zbierała do gniazdka poczwarki rozrzucone wokół wejścia do gniazda. Podrzuciłem też dwie poczwarki innej kolonii z 5 robotnicami, ale one zupełnie jakby to zignorowały. Hej, masz tam dzieci, bierz je. Dopiero wziął, jak ja dosłownie położyłem im na wejściu do gniazda. A tak się prezentuje szczęśliwa królowa, która sprawdza jeszcze, czy żadna poczwarka nie została na zewnątrz przed gniazdem. Oto mamy pełen dowód na to, że udało się z adoptowaniem, ponieważ stałem się naocznym świadkiem trofalaksji pośród tych dwóch pięknych panien, czyli przekazywania pokarmu z ust do ust.